Z menu wybieramy Płace i kadry, Kadry. Wyświetlana jest wówczas lista pracowników. Na liście podświetlamy pracownika, któremu będziemy przedłużać umowę. Aby w historii pracownika powstały odpowiednie zapisy dotyczące przedłużenia umowy, wybieramy z poziomu listy pracowników w kadrach opcję Aktualizacja zapisu. Można użyć także skrótu klawiaturowego kontrol Insert. W oknie Data aktualizacji wpisujemy datę, od której następuje zmiana na formularzu danych kadrowych pracownika. Standardowo podpowiadana jest data systemowa. Wprowadzamy jako datę aktualizacji dzień następny po dacie, do której obowiązywała obecna umowa, czyli pierwszy dzień następnego miesiąca. Po zaakceptowaniu okna z datą aktualizacji automatycznie podnoszony jest formularz danych kadrowych pracownika, aktualny od daty, z jaką wykonywana będzie zmiana danych. Data ta wyświetlana jest na pierwszej zakładce Ogólne w polu Zapis aktualny od. Na formularzu wprowadzamy stosowne zmiany. W tym przypadku przechodzimy na zakładkę trzecią Etat. W przypadku przedłużania umowy nie należy zmieniać pola data zatrudnienia. Zatrudnienie trwa nieprzerwanie od momentu pierwszego zawarcia umowy, więc tę datę zostawiamy. Zmieniamy natomiast datę zakończenia umowy. Jeśli kolejna umowa jest umową na czas określony, wprowadzamy nową datę rozwiązania umowy. Natomiast jeśli jest to umowa na czas nieokreślony, usuwamy datę zwolnienia. W polu Rodzaj umowy ustawiamy odpowiednią opcję. Zmieniamy datę zawarcia umowy i rozpoczęcia pracy. Są to daty, które będą widoczne na wydruku umowy o pracę czy też aneksu do umowy. Jeśli równocześnie z przedłużeniem umowy zostały zmienione jeszcze inne warunki pracy, takie jak na przykład zmiana stawki zaszeregowania, również nanosimy tę informację na formularzu danych kadrowych. Po wprowadzeniu zmian zapisujemy formularz danych kadrowych pracownika. Po zaktualizowaniu formularza pracownika zawarcie nowej umowy będzie widoczne na liście zapisów historycznych pracownika.